Cześć, dzisiaj przedstawię Wam grę Patchwork Doodle od wydawnictwa Lacerta, które to grę podesłało do recenzji, za co bardzo dziękuję. Gra jest skierowana od 1 do 6 graczy powyżej 8 roku życia, jednak tak naprawdę w tę grę możemy grać nawet i w 10 osób, dlatego że nie ma tutaj limitu graczy. Jeśli zastanawiacie się, czemu gra ma taki dziwny tytuł, to dlatego, że słowo doodle oznacza po prostu bazgrolenie, a w grze będziemy musieli zaprojektować kołderkę, która jest wykonana z patchworka, a patchwork to taka stara metoda szycia, w której wykorzystujemy skrawki materiału i z takich połączonych skrawków materiału powstaje nam na przykład jakaś zabawna kołderka, czy na przykład poduszka. Sprawdźmy, co znajduje się wewnątrz pudełka. W pudełku znajdziemy 6 kredek, 10 kart startowych, 30 kart, które są nazwane skrawkami materiałów, notatnik, który ma 80 dwustronnych arkuszy, kostkę do gry, która ma tylko 3 liczby 1, 2, 3, drewniany znacznik, ostatnim elementem jest instrukcja do gry. Gra Patchwork Doodle jest podzielona na 3 rundy. Na początku gry każdy z graczy otrzymuje jedną kartkę z notatnika, która w grze jest nazwana deską kreślarską. W tym miejscu będziemy projektować nasz patchwork. W tym miejscu natomiast będziemy sumować punkty po każdej z 3 rund. Natomiast w tym miejscu będziemy wpisywać nasze punkty ujemne, czyli miejsca, które na końcu gry będziemy mieć puste na desce kreślarskiej. Natomiast w tym miejscu wpisujemy nasz wynik końcowy. Tutaj mamy akcje specjalne, które możemy użyć raz na całą grę. I teraz na czym polega gra? Otóż w grze Patchwork będziemy musieli przerysowywać te skrawki materiału na naszą deskę kreślarską. Na początku gry każdy otrzymuje kawałek startowy. Resztę kawałków odkładamy i teraz każdy z graczy musi przerysować ten kawałek na swoją deskę kreślarską i możemy go przerysować w taki sposób, ale możemy też go obracać i w taki sposób na przykład go przerysować. Możemy też przerysować jego odbicie lustrzane, które w tym miejscu jest narysowane. Po przerysowaniu tego kawałka na deskę kreślarską, następny kawałek wyznaczy nam kostka, którą będziemy rzucać i będziemy przesuwać pionek o liczbę pól pokazaną na kostce. W tym wypadku byłoby to jedno pole. Po narysowaniu takiego kawałka zostaje on zdjęty z gry. Gramy do momentu, aż tych kawałków pozostanie 2. Wtedy sumujemy punkty i zaczynamy rundę drugą. Teraz Wam powiem, na czym polegają akcje specjalne. Pierwsza akcja specjalna polega na tym, że jeśli wypadnie kawałek, który mi nie pasuje i nie chcę go rysować, to mogę wybrać kawałki, które leżą po jego obu stronach. Czyli w tym wypadku, gdybym nie chciała tego kawałka rysować, to mogłabym narysować albo ten kawałek, albo ten kawałek. I jeśli wykorzystamy taką akcję, to skreślamy ją. Druga akcja polega na zamalowaniu pojedynczego kwadratu na naszej desce kreślarskiej. Trzecia akcja polega na przecięciu kawałka na pół, czyli jeśli bym ten kawałek przecięła na te dwa kawałki, i te trzy kawałki, to z tych dwóch kawałków wybieram sobie jeden kawałek, czyli na przykład ten, i go przerysowuję. Natomiast czwarta akcja polega na wybraniu ponownie którejś z tych trzech akcji wcześniejszych. I teraz pokażę Wam, jak dokładnie przebiega rozgrywka w Patchwork Doodle. Tak jak Wam już na początku wspomniałam, każdy z graczy otrzymuje kartę startową i to właśnie ją na początku przerysowujemy na deskę kreślarską. Dany wzór nie może wystawać poza deskę kreślarską, czyli nie mogłabym sobie na przykład tutaj dorysować, albo tu. Takich rzeczy nie robimy. Po przerysowaniu taką kartę startową odrzucamy. I teraz, tak jak Wam już wspomniałam, rzucam kostką. Wypadła jedynka, przesuwam się o 1. I teraz każdy z graczy przerysowywałby ten wzór. I trzeba go dopasować w taki sposób, aby nie było pustych przestrzeni na planszy, ponieważ im więcej pustych przestrzeni, tym więcej punktów ujemnych na końcu gry, ale też mniej punktów na końcu każdej rundy. Także ja się go postaram wpisać może tutaj, zobaczymy, czy mi wyjdzie. Oczywiście wzory, które są już narysowane, nie mogę zamazywać, ani nie mogą nowe wzory nachodzić na stare wzory. I ta karta zostaje odłożona. Znowu rzucam kostką, wypadła jedynka, przesuwam o 1. I teraz to tę kartę muszę jakoś rozplanować na desce kreślarskiej. Może ją w ten sposób obrócę. I tym razem postaram się ją w tym miejscu wpisać. I znowu odrzucam tę kartę. I znowu rzucam kostką. Wypadła dwójka, raz, dwa. I bardzo fajnie się składa, że wypadła dwójka. Mam pojedynczy kwadrat, także zamazuję tutaj ten kwadracik. Odkładam kartę i znowu rzucam. Raz, dwa. Ten wzór także będzie mi tutaj ładnie pasował. Odrzucam. Tym razem trójka. Raz, dwa, trzy. I tym razem narysuję w tym miejscu. Znów odrzucam. Ponownie rzucam kostką. Raz.
To była ostatnia karta w rundzie pierwszej. Zostały mi dwie karty, także teraz czas na sumowanie punktów z rundy pierwszej. Sumowanie punktów w tej grze początkowo wydaje się dość trudne, jednak zaraz Wam pokażę, że wcale takie nie jest. Na początku liczenia punktów znajdujemy sobie największy prostokąt, a w nim największy kwadrat. Natomiast w tym wypadku mam tylko duży kwadrat o bokach 4 na 4. Jak ja to liczę? Po prostu jedna kratka to jeden bok kwadratu. Mamy tutaj i tu. Gdybym miała to pole zamalowane, to miałabym kwadrat o bokach 5 na 4 i wtedy ta kolumna byłaby moim dodatkowym punktem, jednak nie mam jej zamalowanej, więc po prostu mam kwadrat o bokach 4 na 4, a 4 razy 4 jest 16. 16 punktów w tym wypadku dostaję. Także w taki sposób liczymy punkty. Czas teraz na rundę drugą. W rundzie drugiej przede wszystkim dwa kawałki materiału, które nam zostały z rundy pierwszej, odkładamy na początku. Przed nimi kładziemy ludzika i dokładamy 6 kawałków, tak aby znowu było 8 skrawków materiału. I ponownie rzucamy kostką. Raz, dwa. I tym razem może wpiszę w tym miejscu. Ponownie ta karta zostaje usunięta. I tak gramy do momentu, aż ponownie zostaną tylko dwa skrawki materiału. Także przewinę ten materiał i pokażę Wam, jak wygląda sytuacja po rozegraniu rundy drugiej i ponownie pokażę Wam przeliczanie punktów. I znów zostały tylko dwie karty, więc czas na liczenie punktów. Jednak zanim będę liczyć punkty, to wykorzystam drugą akcję specjalną, drugą zdolność specjalną i zamaluję ten kwadrat. I znowu szukam największego prostokąta w tej grze. I już na pierwszy rzut oka to jest ten największy prostokąt. Mam nadzieję, że go widzicie. Tutaj mam największy prostokąt w grze. I teraz w tym prostokącie szukam największego kwadratu, czyli liczę sobie raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli to znowu będzie ten kwadrat. I teraz mogę sobie dodać albo tą jedną kolumnę do mojego wyniku, albo te wiersze. Bardziej opłaca mi się wziąć te wiersze. Także mam tutaj 16 punktów, plus jeden punkt za każdy wiersz, czyli 16, 17, 18, 19, 20, 21 punktów.
Czas teraz na trzecią i ostatnią rundę, która troszkę różni się od dwóch pierwszych. Znowu uzupełniamy sobie skrawki materiału tak, aby było ich 8. Znów kładziemy sobie rudzika przed dwoma kawałkami, które nam zostały z poprzedniej rundy. I ponownie zaczynamy rzucać kością. Wypadła trójka. Raz, dwa, trzy. Narysowałam odbicie lustrzane. Ta karta zostaje odłożona na bok i znów rzucam kością. Raz, dwa, trzy. Odrzucam kartę. Raz, dwa, trzy. Ponieważ ten kształt nie bardzo mi pasuje, więc wykorzystam pierwszą zdolność specjalną i zamiast rysować ten kawałek, narysuję ten kawałek i narysuję go w tym miejscu. Pomimo tego, że narysowałam ten kształt, to kształt wybrany przez kostkę odpada z gry. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Zostały już tylko 3 karty, a ponieważ jesteśmy w rundzie numer 3, to w tym momencie już nie rzucamy kostką, tylko każdy z graczy wybiera sobie dowolną kartę i rysuje ją na swojej desce kreślarskiej. Ja bym chyba, słuchajcie, użyła zdolności specjalnej. Używam ostatniej zdolności, czyli mogę użyć dowolnej zdolności już wcześniej wykorzystanej i w tym wypadku użyję nożyczek. Wybieram sobie ten kształt, przecinam go na pół, więc mam 3 takie kwadraciki. Czas na podliczenie punktów, czyli znowu szukam największego prostokąta, a w tym prostokącie największego kwadratu. Tutaj jest mój największy kwadrat. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli 7 razy 7 jest 49, plus dodaję tą jedną kolumnę, czyli mam 50 punktów. Następnie liczę punkty ujemne, czyli kratki, które nie zostały zamalowane. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I teraz liczę punkty, czyli 16 plus 21 to jest 37, 37 plus 50 to jest 87, minus 9 punktów, czyli mój wynik to 78.
I tak wygląda przykładowa rozgrywka w grze Patchwork Doodle. Czas na podsumowanie i moją opinię dotyczącą gry Patchwork Doodle. Zacznę może od tego, że ja nie grałam w klasycznego patchworka. Dodatkowo nie miałam jeszcze możliwości grania w gry rysowane. Dla mnie Patchwork Doodle to coś świeżego, coś nowego, która w swoich założeniach bardzo przypomina mi Tetrisa. Można by powiedzieć, że jest to taki Tetris rysowany, przeniesiony na grunt planszówek. Jednak to, co najbardziej spodobało mi się w tej grze, to właśnie element dopasowywania kolejnych skrawków materiału. Kolejnym plusem dla mnie tej gry jest fakt, że jest to gra logiczna, a ja bardzo lubię gry logiczne. Bardzo podoba mi się w tej grze to, że już od pierwszego kafelka musimy kombinować, bowiem ten pierwszy kafelek może nam bardzo popsuć rozgrywkę i już miałam parę takich partii, gdzie źle rozrysowałam początkowy kafelek i potem nic nie mogłam dopasować. To jest też gra, gdzie nie mamy negatywnej interakcji, każdy skupia się tylko i wyłącznie na sobie, więc dla mnie jest to idealna gra na zbliżającą się Wielkanoc, ale także na urodziny, na imieniny, a po trzecie ta gra jest bardzo łatwa w wytłumaczeniu. Jedyne, co może na początku wydawać się trudne, to liczenie punktów, jednak uwierzcie mi, że przy drugiej rozgrywce to liczenie punktów wyda Wam się banalnie proste i nie będziecie mieć żadnego problemu z jego liczeniem. Bardzo podoba mi się też to, że mamy tutaj 4 akcje specjalne i one bardzo się przydają. Jeszcze nie miałam ani jednej rozgrywki, w której bym ich nie wykorzystała. Także one są naprawdę super, każdy z graczy je wykorzystuje. Także to jest dla mnie ogromny plus, że mamy taką możliwość, one są przemyślane i naprawdę ułatwiają nam rozgrywkę. Podoba mi się też to, że musimy jak najwięcej tych kwadratów zapełnić, bo inaczej mamy punkty ujemne. Dzięki temu musimy jeszcze więcej kombinować, tak żeby na koniec gry nie mieć zbyt wielu punktów ujemnych. Jeśli chodzi o karty czerwone i układy skrawków materiałów, które się na nich znajdują, to muszę przyznać, że jest tutaj spora różnorodność. Mamy tutaj różne kształty. Niektóre są prostsze do narysowania, a inne są nieco trudniejsze, szczególnie w końcowych fazach gry. Także ja Wam tę grę polecam kupić, zwłaszcza że Wielkanoc już tuż, tuż, gdyż jest ona prosta, szybka, można w nią grać na dowolną ilość graczy, ma łatwe zasady, jest bardzo fajnie wykonana i przede wszystkim wciąga. Także to tyle w tym filmie, ja Wam bardzo dziękuję za jego obejrzenie, dziękuję także wydawnictwu Lacerta za podesłanie gry do recenzji. Ja się z Wami żegnam i życzę Wam wesołych, radosnych świąt wielkanocnych. Także to tyle w tym filmie, do zobaczenia w kolejnych, pa pa!